Dzień dobry. Dzień dobry. Słychać mnie? Halo, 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 halo. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Słychać mnie? Halo, halo. Dzień dobry, słychać mnie? Przeczekajcie sekundkę, ja sobie tylko miniaturkę. Czy ta miniaturka będzie dobra? Będzie dobra. Dobrze. Sobie tylko to zrobię i lecimy. Dobra. Dzień dobry. Dobra. Hej, Wiki Miki. Dostałaś powiadomienie, Wiki Miki? Dzień dobry. Dobra. Trzy osoby są. Hej, Wiki Miki. Dostałaś powiadomienie, Wiki Miki? Dzień dobry. Dobra. Trzy osoby są.
Elo, właśnie właśnie miałem grę.
Hej, Wiki Miki. Dostałaś powiadomienie, Wiki Miki?
To masz mnie w znajomych?
Dzień dobry.
Artur?
Dobra.
Piszę mój nick teraz na czacie.
Hej, Wiki Miki.
Dostałaś miałem grę.
Zaraz dam.
To masz mnie w znajomych?
Dzień dobry.
Artur?
Dobra.
Piszę mój nick teraz na czacie.
Hej, Wiki Miki.
Dostałaś miałem grę.
Zaraz dam.
To masz mnie w znajomych?
Zrobimy taki przegłos. Dzień dobry.
Artur?
Dobra.
Piszę mój nick teraz na czacie. Masz mój nick.
Masz mój nick I teraz robimy taki przegłos.
To masz mnie w znajomych?
Dzień dobry.
Podałem wam nick w tym momencie, dobrze. Ja w tym momencie wam nick podałem. Poczekajcie sekundę. Sekundę, poczekajcie. Jeśli ktoś chce ze mną grać, to macie tam napisałem nick. Zaraz. Miało być ogólnie o 12. Ale wyszło inaczej. No na przykład przedwcześnie jest to akurat wielkie mi rzeczy.
Wstawiamy łapeczki do góry pod streamem. Nie wiem, czemu jest jedna, a wcześniej były dwie, ale dobra, nieważne. Teraz jest 0 łapek w górę, co jest grane? Jaki ty masz nick? Jaki ty masz nick? Bo ja nie wiem, jaki ty masz nick. No, miłośniaka dzisiaj są. Wczoraj była miłośniaka. To tych rzeczy. Ojej. Czekaj, bo mi coś tu kłamie. Zaraz poczekajcie. Sekundkę jeszcze. Bo mi coś ten to kłamie dzisiaj. Mój ten, bo mój ten coś kłamie, bo jest jedna osoba na czacie, ale nie wiem, ile jest osób tak naprawdę. Ile jest łapek w górę, bo coś mi dzisiaj oszukuje to. Aktualnie na żywo, jedna osoba, ale nie wiem, ile jest osób tak naprawdę.
Osoba.
Są 3 łapki w górę.
Ile jest łapek w górę, bo coś mi dzisiaj oszukuje to.
Ojej, aktualnie na żywo, jedna osoba, ale...
Osoba.
Już czekajcie, bo tutaj widzę, że coś było. Mam w tym źle. Ojej, mam jedną w ogóle, czekaj, ja restart YouTube'a robię. U siebie na tym, na komórce. Czym ja teraz? Teraz mam jakby jedną łapkę do góry, mam dwie łapki do góry. No to mnie dodaj. To mnie dodaj. Bo ja cię nie mam, ja nie pamiętam twojego niku. Dodaj jakiś YouTube gameplay, nie wiem, ale dodam go. Jakiś kurde Jacob. Dzisiaj są te w ogóle Hype Night. Hype Night wczoraj grałem, ale nie wyszło mi, bo wczoraj były punkty rozwalone na tych cash cupach. Są duch plus, duch i Hype Night Mrok. Jeszcze jest Hype Night Mrok chyba zabrałem bardziej. To dawaj.
Wstawiamy łapki do góry i dobijamy dzisiaj 105 subów. Czekamy na Artura. I nie wiem, czemu mi miniaturki nie zapisało. Na tym. Poczekajcie sekundę, miniaturki nie zapisało, to idę sobie inną miniaturkę zmienić jeszcze. Zanim ten Artur przyjdzie. Ojej. Nick masz. Jeszcze jedną rzecz, co muszę zrobić. Na goglach zmieniam sobie miniaturkę, bo tam mi nie działa, a ja to mnie tak na szybko robiłem. Wkleiłem tylko rzeczy, więc tam mi nie działa, nie wiem dlaczego. Bo mi nie działa, znaczy działa mi jakby, nie wiem dlaczego, normalnie, tylko, dobra, czekajcie. Już 4 łapki do góry. Dobijamy dzisiaj 10 łapek do góry na live'ie. Zmieniamy. Dobra, na taką. I lecimy. No tak, i 4 łapki. No, dobra, jeszcze to zapiszemy. I teraz tak. No, dobra, jeszcze to zapiszemy. What? Nagle mam, kurde, 4 łapki do góry, a nagle mam jedną.
I teraz tak. No, dobra, jeszcze to zapiszemy.
Coś jest źle z tym YouTube'em.
Coś jest źle z tym YouTube'em.
What? Czekajcie. I mi się miniaturka nie zmieniła.
Z tym YouTube'em.
What the... Miniaturka mi się zmieniła? Jeszcze się nie zmieniła. Czekajcie. I mi się miniaturka nie zmieniła. O 5 łapek do góry.
Z tym YouTube'em.
Jeśli ktoś jest na czacie, to napiszcie po prostu.
Miniaturka mi się zmieniła?
Na czacie.
Jeszcze się nie zmieniła.
Bo u mnie są 3, ale pewnie się resetują, więc... Nie mam 4 łapki. No to jak nikt ze mną nie chce grać, to elo. W takim razie, no to sobie idę grać. Bo widzę...
Dobra, jeżeli nikt nie chce ze mną grać, na razie to nikt nie chce ze mną grać, no to XD. Napiszcie na czacie, jak będziecie grać, bo widzę, że to ja czekam na Elektrosiona, a inni się nudzą. A więc lecimy sobie z solo zwykłym. Ojej! Czy swobodnego co jest? A, bo ja grałem customy przed chwilą. Dobra. Dobra. Albo napiszcie mi swój nick, jak chcecie. No to akurat mi, wiesz, bez znaczenia. Ojej. Robiłem dzisiaj 105 subów na live'ie. Jak dobiłem dzisiaj 105 subów do dzisiaj, to będzie spoko, będę zadowolony. Czekajcie, bo to jest jakaś pierwsza gierka, to nawet mam takie lagi FPS-ów, więc przepraszam. Akurat w innych gierkach przeszkadza mi to nagrywanie. Jeśli chodzi o to, to jakie byście chcieli gierki na moim kanale jeszcze oprócz Fortnite'a, bo Fortnite to akurat będzie i będzie i jest i będzie zawsze w moim sercu. Ale jakie byście chcieli jeszcze gierki? Na przykład Minecraft, jakieś tajkuny może, co nie? O to co mówię, CSGO jest niedopuszczalny. Dobra, jest Artulition. Dzień dobry. Dzień dobry. Ale mam ping, 300 pingu, nie wiem dlaczego. Dzień dobry. Halo, halo, halo.
Halo.
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry. Widzę, że pan ma lagi.
Ja mam lagi, no mam lagi. A czy nie chodzi o ping, tylko FPS-y.
Mhm.
A ja tak zawsze na...
Dobry jesteś.
Co?
Dobry jesteś.
No, ale fart z tą bomberką. A widzisz, jakie mam opóźnienie? Prawie w ogóle.
No, widzę, widzę.
Kurde, przegrałem. Rip. Dobra, to wychodzę.
Dawaj V1.
Izabela Chojnowska. Izabela Chojnowska, to ja Kasp, mogę pograć. Nick TPK Choinka. Jak ty możesz TPK mieć, typie, jak ci nie przeszłeś kwalifikacji? To czekaj, to już ci dodaję.
Dawaj 1v1.
Czy TPK, gdzie ty jesteś? Hop.
Słyszysz?
Choinka, nie.
Słyszysz mnie?
Tak.
No to dawaj 1v1.
Nie ma takiego typa. No dawaj, no dawaj. Kreatywa. Dawaj kreatyw. 5 osób na live, każdy dobija tutaj, wbija tutaj subskrypcję i dobijamy dzisiaj 10 łapek w górę. Dawajcie, została nam jedna subskrypcja do 105. Dawajcie. TPK Choin. Dobra, Choinka, masz tam na górze mój nick TPK Zalamo, to ty możesz zabrać, bo ja cię nie mogę zaprosić. Nie wiem dlaczego. Gdzie lecimy? Na jaką mapę?
Nie wiem, mi to obojętnie.
Albo to ja buduję jakąś obojętną tutaj 1v1 z boku. Już taką. Taką pierwszą, lepszą. Ale boksy czy normalną? Na budowanie?
Nie no, 1v1 na budowanie.
Okej. No to zrobiłem. Bierzemy skara i pompę, okej? Stamtąd.
Dobra.
No tam są różne bronie i nawet RPG. Skara i pompę.
Trevora? Co?
Typie będą prawa autorskie. <laughs>
Tata. Tego. Kamerzysty.
Weź to przecież będą prawa autorskie.
A potki można?
Potki? Weź sobie może. No ja sobie też wezmę. Potki też można. Człowieku, wyłącz tę piosenkę, będą prawa autorskie. Nie chcę mieć praw autorskich.
Niech ci będzie, chodź tu. Na ile się budujemy? Na dwa czy na jedno?
Na dwa.
Dobra.
Dawaj.
3, 4.
Ło. The winner.
Jeszcze
Bo gram na telefonie, no to graj na telefonie. Czekaj sekundę. Dobra.
Dawaj!
3, 4. Jak się zabudowałem dzisiaj.
A, bo ty jesteś dziki. Ej, nie ma kolapsowania, byku.
No nie ma, ale się nie kolapsuje. Od tego zacznijmy.
Ja się pobuduję.
Proszę.
Jaki w ogóle budowniczy.
Nie. Prawa autor.
Aj. Dobra, dawaj do trzech lecimy. Jedną. Dobra, kto teraz wygra jest lepszy.
Okej. Tylko poczekaj, sobie wszystko przeładuję. Dobra, 3, 4.
No. A ile masz pingu?
Nie wiem.